Przesuwamy podłączenie grzejnika. Technologia wykonania instalacji to jest TECE Flex w rurze wielowarstwowej. Początkowo był tutaj grzejnik sześćdziesiąt na osiemdziesiąt z pojedynczym radiatorem. Teraz już jest grzejnik tutaj wymieniony na sto czterdzieści z podwójnym radiatorem i dlatego, że podejście tego grzejnika jest dalej od tego, który był, poza tym jest znacznie bardziej z prawej strony, nie pozostało nic innego jak po prostu przesunąć całe podejście w podłodze i w ścianie. Próba z modyfikacji tutaj podejścia tylko na zewnątrz skończyła się fiaskiem, bo było za mało miejsca, żeby zmieścić tutaj kolanka. No więc wszystko zostało rozkute, posprzątane i teraz zabieramy się za łączenie rur. Zwróćcie uwagę, jak to zostało zrobione na początku. Peszel ochronny ok, ale w ogóle nie było izolacji cieplnej. Cała instalacja cała jest położona tak jak jest, czyli peszel na betonie. Kamerą termowizyjną później Wam wrzucę zdjęcia, jak to wygląda, jak grzeje. Całe podłogi po prostu aż świecą od tych rur. Rury T C to wiadomo, co najmniej taki zestawik ręczny do zaciskania i kalibrator z końcówkami. Niby jest od czternastu milimetrów, ale ja nigdy nie widziałem tej końcówki czternastki. Może trzeba ją dokupić osobno. Peszel na tym miejscu wymieniony, złączki założone. Jakie tu podłączenie mamy do grzejnika, to jest tak zwany, jest tak zwany śrubunek alternatywny, trzy czwarte Eurokonus. Pamiętajcie o tym, żeby kolejność była odpowiednia, to znaczy najpierw nasuwamy na końcówkę rury nakrętkę, później idzie taka e, obejma. Jak już to mamy wszystko tutaj wciśnięte, to dopiero idzie końcówka, która później wchodzi nam do środka tutaj do złącza pod grzejnikiem. No i dla rury wielowarstwowej, jak mamy, mówimy o T C, to trzeba pamiętać, one mają taką białą uszczelkę w środku. Podłączenia przeniesione. Tak to wygląda na gotowo.
Teraz napełniamy instalację i sprawdzamy szczelność. Oczywiście przed napełnieniem instalacji jeszcze trzeba pamiętać o tych wszystkich zaworach i zaślepkach, żeby je z grzejnika wymontować to, co było dostarczone, a zamontować to, co ma być domyślnie w grzejniku, bo to, co jest razem z grzejnikiem, to tylko do procesów produkcyjnych. No, teraz można nalewać. Aha, no i jeszcze głowica. Aha. Termostatyczna. Zaraz dojdzie. Piec odpalony, grzejnik grzeje. Tak to wygląda na, na termowizji. Dół jeszcze chłodny. Chłodny trzydzieści, no góra ma czterdzieści, czterdzieści pięć stopni. Jak wygląda tutaj zasilanie? Aha. Z tego co widzę trzydzieści, to słabo widać na, na, na nagraniu. Zasilanie tu ma około trzydzieści, a powrót ma siedemnaście, piętnaście. A to jest w peszlu, w sensie w tej izolacji. Czy uda mi się tu... O, jest w otulinie, bo tutaj mam otulinę, a to stare jest zrobione tylko w peszlu. I tutaj widać, że... Hmm, spróbuję to odczytać. trzydzieści sześć jest na zasilaniu, trzydzieści osiem, a w peszlu jest trzydzieści, czyli jest te osiem, siedem stopni niżej niż, mniej niż, na, niż ten, co jest w peszlu. To jest, to jest oszczędność czterdzieści nawet, jak widać. Czasami skacze zasilanie. No, nie robi się w peszlu takich rur, nie wiem. Znaczy wiem, dlaczego ktoś tak zrobił, bo tu była lipa, no ale tak jak widać nie, nie, nie polecam. Także grzejniki grzeją. I tak to byłoby na tyle. Tutaj jeszcze dół już wstępnie zapianowałem, jeszcze będę tutaj no, sztukował jakiś styropian pianą, a starą dziurę wykończę jakimś suporeksem dociętym i pianą montażową. I tak to będzie na koniec zatynkowane.